Witam was bardzo serdecznie, tutaj Tytus Chomik i dzisiaj zagramy w Evolution. Jest pełne? Dobra. A, i weszliśmy nie w to. Dobra. No, ktoś przyjdzie. trzy, dwa, jeden i... Nikt? Trudno, będziemy grali sami. Będziemy mieli pierwsze miejsce. Chyba że... Nie wiem, będziemy grali sami. Ostatnie miejsce. Nie, ale tak teoretycznie, bo to trzeba zabijać, żeby ewoluować. Czyli jeżeli byśmy grali sami, to byśmy musieli zabić samego siebie. Gdy się ginie, to się traci ewolucję. Czyli tak czy siak byśmy nic nie zajęli. No. Czyli z tego wychodzi, że tak czy siak. Nic z tego. No. Dobra. Wejdzie ktoś? Please. No, trzy, dwa, jeden i... I. Nie, to nie. Będę musiał. Na pewno daję wam trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. No, trudno. Dobra. O, lak lekki. Dobra. siedem sekund, dobra. O, to może od razu skrzynkę otworzymy, bo chyba jakąś tam mamy. Tak, mamy. To jeszcze z jakiejś tam promocji było. No to otwieramy skrzynkę. I... Dobra. Co tutaj otworzyć? Mamy tutaj skrzynki. Coś myślę, żeby tą otworzyć. O, Music Disc. Coś myślę, żeby tą otworzyć. U, Ender Perły. Coś myślę, żeby tą otworzyć. Melony. I coś myślę, żeby... Którą, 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 którą? Eee, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tą. U, no i fajnie. Pyk, pyk, pyk. Już można wyjść. Tak, dziękujemy. Dobra. O, no, akurat dobra. Tylko coś sprawdzę. Coś tak z ciekawości. Ups, nie screenshot. Eee, nie widzę. Nie. F P S. Ok, czyli jest... Yy, grom? Czy to dinner był? Jest odwrotny. Nie wiem, dobra. cztery, trzy, dwa, jeden i... No, dobrze. Dobra, jesteśmy Iron Golem. Szukamy najbliższego targetu i... Tam jacyś są. Czy już można się bić? A, to. O, chyba dwóch się udało zabić.
Nikt nie wszedł, nikt nie wszedł. I dobra, jest git. Jest git na razie. Dobra. Wleź szybko. No, dobra. Pobliski target i... Dobra, bierzemy go, bierzemy, bierzemy go, bierzemy, bierzemy, bierzemy. E, to nie, jak nie zabijemy. No dawaj, dawaj. Aj, zabito mnie. Trudno. A na razie wszyscy są na pierwszym poziomie, to jest na razie dobrze. Szybciej biegnij do kogoś, biegnij, biegnij, biegnij. Nie ma nikogo blisko. Tam jest jakiś Iron Golem. O, już ktoś ma spidera. O nie, szybko. Ej, jak on mnie bije? E! Widzieliście jaki haker? Ty, wi... Ludzie, widzieliście po prostu... Jaki ma nick? No. Dobra, nie widziałem. Nie, to będzie, to wyjdzie na nagraniu. O, nie, tak, tak to nie będzie, tak to nie będzie, tak to, tak łatwo to im nie pójdzie. O, nie. Takich hakerów trzeba od razu. Z takimi hakerami trzeba. No, daj się zabić, co ty masz? Jakieś nieskończone życie, czy co? Nie, człowieku, Blaze, przyjaźń Blaze'ów. No dobry jesteś, dobry jesteś kolego. Przecież, no nie, no weź co, wiesz co. No, no się da, no. Da się, da się. Już ktoś ma trzeci. To ten haker, tak, to ten haker, no po prostu. No już czwarty poziom, no jak to możliwe? Eee, teamy nieładnie, nieładnie, nieładnie. Ty, nie. No, dobra. Cztery, trzy, dwa, jeden, no. Dobra. Oj, nieładnie tak hakować. Nieładnie hakerów trzeba... No i patrzcie, jak on mógł mnie tak uderzyć od tyłu. No po prostu haker jak nic. Po prostu haker jak nic, no. No jak nic haker. Ale trudno, trudno. Z hakerami tak już jest. I dobra, lecimy. No i ma ostatni poziom i zaraz wygra, no. I... Niech to. Co jest? Kogoś zabić, kogoś zabić, kogoś zabić, kogoś zabić. No dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Blaze, nie goń mnie. O, ty, Blaze, nie goń mnie. Blaze się bij z tym. Auć. Goń, no gońcie tamtych, no. Goń. Nie wiem, kogoś innego, nie mnie. Trzecie miejsce. No, pierwszy raz na podium. Chyba pierwszy raz, tak? Pierwsza gra? Dzisiaj nie wiem. No. Tak jeszcze z dwie gry, jaki taki jest czas. No to, a dobra. Ile to kosztuje tych gemsów? cztery tysiące. Ile mamy? piętnaście. Kupować? A dobra, będziemy oszczędzali. Chociaż przydałoby się. Hmm. Takie szybsza ewolucja. Hmm.
Nie no, nie wiem na jakiej minigrze tutaj zainwestować. Chyba że... Nie, nazbieramy jak najwięcej. Dobijamy do miliona, wtedy coś kupujemy, ok? Ok. trzydzieści cztery sekundy. Użyjemy sobie, nie wiem. Ej, a gdzie to są teraz gadżety? No dobra, są. Użyjemy fajerwerki, T N T, melon. Dobra, to. A, już nie. A, dobra, jest. Można kogoś zabić? Zrobi? A właśnie, gdzie jest ten haker? On gdzieś tutaj powinien być, bo on też jest. E, gdzie on tutaj jest? Miał nick na my chyba, tak? O ile się nie mylę, to już go chyba nie było. A nie jestem pewien. A gdzie mnie tutaj? Trzech? Uiii. Ajdź. No. Dawaj, dawaj, nie. Tamten, ty, ty go zabij, żeby on nie ewoluował. Ewoluował, no. Dobra. Tam dwóch się bije, tam jest jeden sam. Nie ma tak łatwo. Nie ma tak... A! To jest lag czy co? Ej no. Lagi się nie liczą. I tam jeszcze Blaze przyszedł, no i tak mnie spali. Zostaw, bądź dobrym kolegą, bądź dobrym kolegą, bądź dobrym kolegą. No jak ty jesteś kolegą? Nie. Dobra, wy tam się bijcie. No, bądź człowieku dobrym kolegą, no. No dzięki, no solidarność golemów, no. Tak ma, tak ma być, no. Dzięki. No. Nie, ciebie nie biję, ciebie nie chcę bić. Teraz biję tylko tych. O, tutaj się Blaze biją, dwa. Któryś wygra, ten wygra. No. Auć, auć, nie, ty, ty, ty mi pomogłeś, ty mi pomogłeś, ty mi pomogłeś, nie. A woda, to nie ty mi biłeś. A to. Ale nie, ty mi ewolucję zjadłeś. O, tak nie będzie, tak, tak nie będzie, teraz się kapnąłem, nie. Tak nie ma być. Tam jeszcze jeden jakiś ewoluuje i... A. Ludzie, nie ma! Nie ma tak łatwo. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma mój kill, mój kill. No. Ty tam sobie siedź. Czekaj. Aż jakiś taki golem przyjdzie. Ja tutaj czekam. Ty mnie nie widzisz? Ty mnie nie widzisz? Ty mnie nie widzisz? Nie! Ty mnie nie widzisz! Ty mnie nie widzisz! Ty mnie nie widzisz! Nie! Straciłem szansę do ewolucji przez ciebie.
Ja cię, który jest normalnie chyba, że chyba ostatni. To jeszcze. Blaze'a na statku, kto to widział? O, nie ma tak łatwo. A, teraz ciebie mam. Nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. Nie ma tak łatwo. Wow. Auć, nie, nie, nie Blaze'a tutaj, nie Blaze'a tutaj. No, auć. No dobra, szybko, szybko, szybko. Nie, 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 creeper, creeper, creeper. Dobra jest, dobra jest, dobra jest. Dopiero drugi poziom. No nie gadajcie. Może teraz będzie szybciej. Szybciej, szybciej, no szybciej. Przenoś mnie, przenoś mnie, no. O, ty slajmie jeden, nie ma tak łatwo, no. Slime to dobrze. Masz przeciwnika slime'a. Nie idź tutaj. Nie idź. Nie idź, no, dobra, jest git. Teraz, ty, dobra. Dobrze. Szybko. No, tutaj się ten bije, z tym bije się. No. Ja tak łatwo nie dam. Wy tam się bijcie. Ja tu już mam połowę tego, czwarty level, slime'a mam. Slime'a czy kurczaka? Slime'a, teraz potem będzie kurczak. No, szybciej. Dapro Penguin, uważaj na mnie, bo jestem zły. Nie, dobra. No, ewoluuj. No i... A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, no mama, nie, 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 nie. O, dobra, ty tam sobie się bij, ja tam z wady nie, kurczak. Dapro Penguin, ja wiem, że to ty. Szybko tam, on nie może go zabić. Tamten ewoluuje, ten też, ten też. Spider i... I... No, dawaj, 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 dawaj. Dobra, szybko. Nie, Blaze, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Aaaa! Prawie wygraliśmy to. Pra nie, nie wiem, tak, no, no, na trzy czwarte szansy. Na trzy czwarte szansy wygraliśmy to. O nie, ja ci teraz nie dam ewoluować. Nie ma tak łatwo! Nie ma! No. No, nie, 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 ty kurczak mnie nie dasz mi. Nie, nie, nie. No, tak ma być. Ktoś wygrał już? Mam nadzieję, że nie. Teraz jest walka o śmierć i życie. Teraz jest walka o śmierć i życie. Walka o śmierć i życie. O śmierć i życie, o śmierć i życie, o śmierć i życie. Ech. Niech to! Sekundy nas dzieliły.
Jeszcze raz. Nie, kupujemy go. Dobra, kupujemy. No. No patrzcie, kupiłem, no. Ale czego to? E, aha, bo to może się musi załadować. Czy nie gadajcie, że to na raz, no bo bez przesady. Wiedziałem tyle, że spokojnie by mi starczyło na nie wiem na co. Sekundy, po prostu, no sekundy, ludzie. Sekundy. Po prostu, no sekundy takie to już po prostu, no weźcie. Dobra, chwila, chwila i... No weźcie, ludzie. Ty, ty, tutaj tak nie uciekniesz mi. Auć. Kurczak, już to się ewoluował tak szybko? O nie, ja to kurczaka nie dam. No nie ma, nie ma. Co? Co? On jest mój, on jest mój, on jest mój, on jest mój. Nie da tak łatwo. Ty, nie, nie, to, no, wy się bijcie tam. Ten jest mój. A wy tam się uciekajcie, a ja... Już ktoś ma pierwszy level, ale ja nawet nie wypróbowałem tego na, na tej klasy. Ty, chodź ty tutaj, chodź ty, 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 chodź ty, tu, chodź. Chodź ty tu. Nie bij się z blazami, chodź tutaj jak Iron Golem z golemem. Wo, do wody, no, do wody, tutaj nas bynajmniej nie zabiją. No szybko. O, nie ma tak łatwo, nie, nie, nie. Ty, ty wiesz, że to tak nie działa i to nas zaraz wyrzuci? No właśnie, nie mówiłem? Wow, aha. Ej. Ej, czy to działa, czy to nie działa? Ty, no ludzie. A to działa szybsze. No, dobra. My dopiero pierwszy level. <clears throat> No, zgadzam. My jesteśmy chyba ostatni. No, lagi. Ty, ten jest mój, ten jest mój. Ej, golem jest mój. Ty, golem jest mój.
Golem jest mój. Co ty masz tak dużo życia? Ty, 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 ty. Ty, no. No ja cię. Weź ty się, człowieku. O, ja już wiem, gdzie on jest. Ja mu tam zaraz idę, normalnie nie dam mu żyć. A tamten co? Creeper. Weź się tutaj, o, chodź, chodź, się bij, się bij. No, nie bij mnie, ja też chcę ci pomóc. Nie chcę się z tobą bić, chcę... A to ten Dapro Penguin, a, ten. Zostanie on wyrzucony, prawdopodobnie. Będzie on już tu, on już ma slajma, no nie, nie ma możliwe, no po prostu. A! Szybciej, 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 szybciej. Trzeci. Nie pozwólcie, ludzie, słyszycie mnie, ci co gracie, nie pozwólcie Dapro Penguinowi dojść do piątego poziomu i wyżej. Ty, ty, coś tu ewoluowało, ktoś tu? Nie. Ty, creepa, chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź ty tu, slajmie, yy, ten, nie slajmie, no, ty, ty. Ty, nie, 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 nie. A. No. Wiecie co, za takie coś powinni karać, no, po prostu. Człowiek chce sobie spokojnie pograć, wygrać, a tutaj ludzie takie bajery dają. Ty chodź, ty tutaj nie jakiś uciekasz, tylko... No, człowieku, walcz jak facet, a nie uciekasz, prawo, lewo, prawo, jeszcze latasz do tego, no. Nie, Dapro Penguinowi nie dajcie ewoluować. Zabijcie go, no. Trzeci. Ej, coś mi wydarzyło już. Czwarty. Trzeci. Najlepiej się bić z slime'em chyba? Zależy, kto tutaj wygra. Dapro Penguin! Sio! Sio! Sio, dawaj, dawaj, dawaj! Nie, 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 nie. Aaaa! Znowu. I jeszcze poza mapę, no. A, do wody. A nie, co? Boisz się wody, co? Boisz się? Boisz się? Co? Boisz się wody? Boisz się wody? Co? No, boisz się wody. Widzę. Auć, auć, nie, nie slime, nie slime, nie, nie! Tak nie może być, no, po prostu, no dlaczego? No, po prostu weźcie mnie stąd. A gdzie dwa creepery się biją, tam slime korzysta. Auć, dobra. Chodź ty tutaj, chodź, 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 chodź. No. Szybciej. Nie, nie, nie pozwólcie Sport the Fox. Fork. Nie pozwólcie mu, ja muszę wygrać.
Nie pozwólcie mu. Nie pozwólcie mu. Nie pozwólcie mu, szybko. Niech ktoś da się kilnąć, dajcie kilnąć. Co on taki? Ej, ja mogę tak ten, się podbijać lekko. Dajcie mi tego slajma zabić. On idzie się ewoluować. No, kurczak, nie. Ja mogę się lekko podbijać i właśnie to może przeważyć. No i wygrał. Nie, nie, Kickman. Kickslam, nie. On nie może wygrać. On nie może wygrać, nie może wygrać, rozumiecie? Nie może, nie może. Jeszcze jedna minigierka, jeszcze jedna minigierka, no po prostu. Trzecie miejsce znowu. Jakie? Miało być piętnaście minut. Będzie pół godziny. Dopóki nie wygram. Dwie godziny później, tak, dobra. A, to przyniesie mi szczęście na pewno. Jak... Co ja wziąłem? O, ja wziąłem. O. Mad Blaster, o, dobra. A masz. Macie nie, nietoperzami. No. O, patrzcie, o, macie nietoperzami. Macie nietoperzami. No wszyscy. Macie nietoperzami. Macie. No, dwanaście, coś jeszcze może. O, T N T. Weźmiemy sobie. I lecimy w kosmos. Ej. No. Ostatnia minigierka, no. Po prostu już szalejemy po prostu z nerwów, że ty, ja tutaj na ciebie się... A, a. W locie go uderzyłem najlepiej, no. Normalnie pro, super, hiper, ekstra. A ty. Tutaj szybko na wyspę. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, dobra. Jest. No dalej teraz. Dobra. Czego ja na wodzie jestem, skoro jestem Blazem? Dobra, szybko i dobra, uciekamy. Jest, jest! Jaki fart, jaki fart, widzieliście to? Po prostu ekstra, dobra. Jedziemy na razie git. Na razie jest git, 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 na razie jest git. Na razie jest git, szybko, szybko, szybko. Dobra, jest, na razie jest git.
Ale jest git. Ale nie chwalmy niedźwiedzia przed, niedźwiedzia przed zachodem słońca? Nie, yy, dnia przed zachodem słońca. Co ja z tym niedźwiedziem? No szybko, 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 szybko. Normalnie myszką, już nie mogę, nie, nie wyrabiam myszką moją. Żeby się ten spider zabił. No. Tam ktoś, o, tam ktoś jest. To jest jeszcze Iron Golem jakiś. O, łatwy kill. Łatwy kill, łatwy kill. To się nazywa łatwy kill, łatwy kill. Ale to tylko jeden poziom. To. No wybaczcie. No ale mógł mi odchodzić, no. Po prostu normalnie ekstra, tak na koniec odcinka, jakbyśmy nam się coś by udało. Po prostu, no tak choć troszeczkę, tak, tak minimalnie choć coś wygrać, no please. Ja ci pomogę. No, ty, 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 spider, spider, spider. Ty nie podskakuj, spider, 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 ty, spider. Jest. O nie, progres. O nie, nie, tylko nie on. Please, please. Dajcie mi jeszcze tak jednego killa, takiego jednego maluśkiego killa. Taki jeden maluśki. Niech to tam ktoś już. Pewnie miał z pół serduszka, pewnie pół serduszka takie małe, takie malutkie pół serduszka takie. Nie! A, nie, no fall damage, no zapomniałem, no. Już się bałem, że... A, ty, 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 Tam się bije dwóch creeperów, dwóch creeperów, dwóch creeperów i... Szybko, tylko zabij go. Zabij go. A, no, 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 no. No nie! W ten czas mogłem już zabić z pięciu. Ale nie, bo ja chciałem łatwego killa, ta. Łatwego killa chciałem. Łatwego killa. No łatwego killa chciałem zabić. Tak, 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 tak. Łatwy kill, łatwy kill, łatwy kill. I, i, i. Jest! Chwila, tylko chwila prawie czy by... Jest! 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 Wygraliśmy! Jest! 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 Jej! Normalnie. Jezu, emocje sięgały zenitu. Po prostu normalnie myślałem, że zaraz wy... Normalnie nie wiem co, zaraz mnie rozniesie. Ale się opłacało być dwa razy trzecim, żeby być raz pierwszym. Choć nie wiem, czy ja grałem trzy czy cztery razy już. Nie wiem, ale po prostu no ludzie, ludzie, gdyby nie to, to ja po prostu normalnie... A mi serce chyba prawie siadło.
A czuję, że myszka to chyba jest normalnie przegrzana. Tak, dobrze słyszycie, czuję, że jest myszka chyba przegrzana. Normalnie. Świnio. E, e, nie, czekajcie. Świnio, świniok. Nie, świnko, świnko, lecę za tobą. Ty, ta świnia to Ender Dragon. What? E, dobra. Ale po prostu normalnie czuję, że po prostu... O. Nie no, jeżeli z tym odcinkiem by się coś stało teraz, czyli żebym wszedł w plik, a na przykład on się nie nagrał, lub się nagrał na przykład z jedną klatką na sekundę, po prostu, czyli jeden F P S, to bym się po prostu tak wkurzył, że po prostu bym chyba wyniósł, nie wiem co, nie wiem co, po prostu bym, po prostu bym rozniósł wszystko. Nie no, żartuję, dobra. Tutaj pod fontanną się pożegnamy. No to tak, a zrobimy sobie od razu miniaturkę. No, dobra, no to tak. Dzięki za oglądanie, no to dobra, no to... Fajnie, że byliśmy dwa razy trzeci, chyba tak? Dwa razy trzeci? Ej, no tak mi się zdaje, coś mi pamięć ostatnio myli. I raz pierwsi, ale to już tak było po prostu superowo, po prostu ludzie superowo. Po prostu, no normalnie ekstra, no, no świetnie. Dobra, a więc dzięki za oglądanie, żegnam się z wami, cześć i czołem.